Znajdujemy się na Wojszycach, w południowej części Wrocławia. Odwiedzamy panią Renatę Szymczyk, która dzięki wsparciu miasta wymieniła nie tylko piec, ale i stare okna. Posłuchajmy, jak przebiegała metamorfoza domu bohaterki akcji Zmień piec.
Doszliśmy do wniosku, że to jest ostatni moment, żeby to zrobić, bo nie mamy siły chodzić, dźwigać tego węgla, znosić do piwnicy. No bo niestety z roku na rok każdy wie o tym, <laughs> że człowiek ma coraz mniej siły, że lata przychodzą, chore kręgosłupy dają się we znaki. To była ciężka praca, a przede wszystkim to niestety ten czarny dym fruwający z komina, gdzie człowieka samego przerażał, a co dopiero jeszcze pozostałych. Mieliśmy małe dzieci i ciągle przyjeżdżają, bo i wnuki przyjeżdżają, i prawnuki do mojej mamy. W związku z tym naprawdę człowiek chciał troszeczkę zadbać w pełnej świadomości, że teraz są czasy takie, że można sobie pozwolić. A że nadarzyła się okazja, rozgłośnione Zmień piec i dotacje, więc postanowiłam z tego skorzystać. Zmieniając piec, dostałam dotację piętnastu tysięcy na wymianę pieca, ale również pięć tysięcy na wymianę okien, co prawie mi w całości sfinansowało koszt wymiany okien. I mamy teraz piec, którego właściwie nie musimy obsługiwać za bardzo, bo jak pan go podłączył w dniu rozruchu, tak do dzisiaj nie wymaga żadnej naszej interwencji. Ogrzewa nam mieszkanie, ogrzewa nam ciepłą wodę. Czasem się łapię na tym, że normalnie szłoby się do piwnicy, bo trzeba byłoby przeczyścić piec, podłożyć, a tu luz, mogę sobie siedzieć i dalej zajmować się tym, co lubię lub co mam do zrobienia w mieszkaniu. I jest oszczędność, no mimo wszystko akurat w naszym przypadku mamy oszczędność odczuwalną, choćby nawet finansowo, to miesięcznie od około stu do stu pięćdziesięciu złotych już mamy taniej na ogrzewaniu. Wszystkim mówię, jakie, jaka to jest wygoda. Nawet już teraz mój kuzyn też się z niedalekiej tutaj, parę przecznic dalej ulicy, też już się dopytywał, jak to załatwiałam, jak, co trzeba załatwić, żeby wymienić sobie piec.
Pani Renata już nie musi martwić się o obsługę pieca. Ma więcej czasu dla siebie, płaci niższe rachunki, a do wymiany kopciuchów namawia także swoich sąsiadów. Nie przegapcie historii kolejnych bohaterów akcji Zmień piec. Do zobaczenia wkrótce.